Witam wszystkich zgromadzonych na meczu Reborn Angel versus Home Stati, czy jakoś tak. Pierwszy mecz bez komentarza live, ponieważ komentatorzy, komentator jeden gra, czyli Olcia, a drugi ich komentuje. Tak się nałożył jeden meczyk, że tak będzie skomentowany. Jak widzicie, poszedł ban Helcurt, Kimi, na trzeci Kufra, w enemy Bruno, Zask i Farsa. Pierwszy pick to był Granger po stronie niebieskiej, później wzięli Kerry Lolitkę i dalej już widzicie. Jak nie wiem, nie, ogólnie nie wiem, jak będzie głos, jaka będzie <coughs> jakość. Głos chujowy, bo chory. Także nie hejtować. To, to jest nagranie dla nich, bo chcieli szybciej zagrać, więc będę próbował tyle, co będę próbował mówić to, co umiem. <laughs> Ja po stronie niebieskiej jeszcze wzięta Lilia plus Jawheadzik. Lilia bardzo mocny start. Nie pamiętam, jak pierwsze mecze ich się potoczyło, ale chyba strona niebieska przegrała na Team Danzo, czyli mają jedną w plecy, która przydałoby się im wygrać. A Home Stati w sumie nie pamiętam. Franco wrócił w końcu do gry, można z nim popykać. W sumie zrobię wam cięcie, zrenderuję to i tam w meczu się widzimy. Także do zaraz, tu macie, zobaczcie sobie jeszcze spell. No a tu jeszcze krótkie omówienie speli. Jak widać, nie wszyscy mają eksperta, na przykład Lilian, Tigreal i Jawhead nie mają eksperta, Venemi, Lolitka i Franco. I z tego co widzę, w ogóle Jawhead idzie mm, dość, że pod sprinta to jeszcze na tanku, no ciekawie. Lilia z flickerem, Granger z retri, no zobaczymy, jakim pójdzie ten meczyk. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś ekran się mocno odtnął. Będzie w miarę to oglądalny. No i tyle. Widzimy jeden dwa dwa po stronie niebieskiej, po stronie czerwonej identyko.
Mogę już to przenieść? O, dobra. No. Tu mógł, tu mógł być jakiś lag, ale jest chyba lepiej, lepiej teraz kamera. W sumie dużo nie będę gadał, bo nie umiem komentować. Szkoda, że z tą Lilią nie wjechali. Mieliby duże szanse na Chang'e i Franco, żeby ich zdominować od samego początku gry. Idziemy na razie. Normalna, spokojna gra. Ani czerwona, niebieska, ani czerwona, niebieska nie zaatakowały, więc na spokoju. Tu na dole może to się teraz dziać przy krabie. No, Granger ma red buffa, ma ten, jest wszystko gitara. Idziemy na mida. Kto miał z nich heala? Franco czy Change? A Franco gra na healu, no proszę. No mi się wydaje, że są jakieś mini lagi, ale to może tylko mi się wydaje. Jedyne trudno się mówi. Chang'e już biła czwarty levelek. Najszybciej chyba na mapie. Ich midlaner jeszcze ma trójeczkę, Devil. Ale zobaczmy, co się tam dzieje na tym topie. W sumie na topie niezłe, to jeden się zwija, ale na tym bocie. Digi miał wizję. Ładny hook od Frankusia. I to będą dwa kile? <coughs> Niestety nie. Ale nie wiem, no widzieli, że widzieli, że idą, zamiast się cofnąć jeszcze dalej. Pod wieżę mi się nie stało, to to za tabelki, jakiś gold. Różnica golda. Okej. Lecimy na top. Jehę ciężką linię ma. Grając na carry Lolitkę, to nie za, nie za bardzo ma coś zrobić jeszcze, jeszcze jak on idzie pod tanka. No ja kupił sobie buty na armorek, dwa amulety. Tu, oj, coś widzę na mapie, że część chciała wjeżdżać. <coughs> Home Stati, nie wiem, czy dobrze, <coughs> nie wiem, czy dobrze wymawiam tą nazwę. Widać, że ma lekką dominację już. Prawie dwa koła przewagi. Digi został na bocie, tak trochę późno schodzi. Na mapie możecie zauważyć. Chen zabrała buffa. Ojej, Tigrealek chyba użył nawet ulta tam. To coś mu nie pykło. Jest teamfight. Kto wygra tego teamfighta? Double kill. Triple kill. Kurwa, tą kamerę obróciłem. <laughs> No nieważne.
No i widać dominacja po stronie czerwonej, teraz mają turtla jeszcze raczej. Chyba że może Lilia zaatakuje. Nie, Lilia odpuściła, robiła sobie minionki. Leomord na retri. Też fajnie. Nie wiem dlaczego. Ale okej. Macie sobie buildy jeszcze. Widzimy Leomord, Change i Kerius zrobili całe itemki na, <clears throat> na dżunglę. No i nie zdążyłem znowu. Zajebiście. Czopika, oć, ociopka. Kurwa, jaki on ma nick. Czopik, Czopik. Uciekł teraz ze swoim sprintem. Ale zobaczmy, co się teraz dzieje na bocie. Jakaś inwazja trzech na dwóch. Digi obija. Ale Leoś już wjeżdża. Jest kill dla Grangera. A? No i prawie się jeszcze wyjebał. Przejdźmy do tego, co Kerry robi. Eleganckiego stworka, zaraz Reda. Żeby ten mecz też nie trwał długo, bo ja będę to renderował w piętnaście godzin. No i Kerry chyba złapała laga. Jak widzimy, drużyna czerwona próbuje inwajda na, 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 na Reda enemy. Kerry, na, Kerry z tego co widzę na mapie się już obudziła, już tam sobie farmi elegancko. W piątej minucie już jest nawet spora przewaga. Czerwoni się nie boją wejść, wejść agresywnie, więc jest ok. Szkoda, bo mieli fajny, mieli Digiego, mieli Grangera, Lilię. Fajnie by mogli wjechać. Szkoda, szkoda tego Tigrealka sobie wzięli. No i drużyna czerwona agresywnie pomiędzy wieżami. Tigreal, ładny ult. Oj, może jakiś comeback ze strony niebieskiej? No w ogóle, a, zauważyłem, jak dotykam palcem ekranu, to się wtedy tnie. Zajebiście. W ogóle nie wiem, jak, nie wiem jak słyszycie y, głos tej gry, czy tylko mnie słyszycie, czy jak. No, Leomord, smutna buźka. No cóż. <coughs> Wątpię, raczej coś tu się drużyna niebieska mogła zdziałać. Może ten Granger się odpali, ale no wątpię w to. Też nie ma, ma wziął sobie jeszcze sobie, nie wziął sobie flickerka ani Purifi, tylko Retri, więc nie boi się enemy. Oj, tam w czterech chyba ile są na Kerry. Kerry ma red buffa do tego żółwia. Zobaczymy, czy ją dogonią. Nie ma opcji raczej. Użyte Purifi ze strony Kerry. Oj, wyjebie się. Jednak nie. No, Lolitka przyszła na pomoc. Tak samo idzie Change z mida. Z Frankusiem. Lepiej nie dotykam ekranu, bo znowu będzie jakiś lag. Kerry sobie raczej na, na luzie dobije. Jest jeden kill. Jest i drugi. Triple kill. Ładnie. Kerry sześć zero cztery, dwunasty level, tak nawet Granger do niej podjazdu teraz nie ma. O, Lolitka prawie by była w grobie przez, przez minionki. Jak teraz możecie zauważyć, tam Lilia sobie kupiła yy, potkę na Jawheada, żeby nie rzucał ich. Oj, nie to. To już spora przewaga, ponad dziesięć koła. Więc to jest raczej już G G. Zobaczymy, co robi Jawhead pod tanka. Coś tam chciał, ale mu nie do końca wychodzi. Ojeju. Leomord bez konia go tyle bije, to jest hit już. Ta, <laughs> ta bombka zbugowana. Żółw został zabity przez Kerry. Kerry kolejną wielką tarczę ma. Drużyna niebieska jakby nie wiedziała, jak ma za bardzo grać w tym meczu. Tylko się bronią, tam chodzą, gdzie oni są. No ale z tego, co mi się wydaje, drużyna niebieska ma tam niższe rangi. Uczą się dopiero chyba w to grać tak lepiej. A tak mi się wydaje, no, nie żebym hejtował czy coś. Frank, ładny hook na Lilię, zultowana i jest killek. Oj, Kerry ledwo z życiem. Change, ładny ulcik. Franco chyba z flickerem nawet złapał. <clears throat> Sorry za ten kaszel, ale rozchorowałem się trochę. Wiecie, o co chodzi. Kerry rzucona i jeszcze go zajebała. Czopik w dupie tak zwany. No i raczej koniec meczu już jest. Jeszcze Leomord sobie zrobił kilka.
Mogli mocniej zacząć niebiescy, by była inna gra. Lecz chyba nie znają jeszcze tak do końca, co potrafi ta postać, jaką jest Lilia. No to co, ja wam dzięki góry za oglądanie. Zapraszam was na streamki, które są prawie codziennie. Trzymajcie się i do następnego. Tu wam jeszcze pokażę, kto tam jaki dips zrobił, kto M V P. No i po stronie przegranej Dygi, po wygranej Change. I jeszcze jakiego tam dipsa sobie zrobili. Po, po w drużynie czerwonej to jest Chang'e, a po stronie niebieskiej to jest Granger. Dobra, siemano.